Cześć, siemanko wam wszystkim, moi drodzy, tutaj Maciek z kanału Friday Play on Big Screen. Przed nami kolejny odcinek z gry Truck Logistics Simulator, czyli mówiąc pokrótce, symulator firmy transportowej, której jesteśmy szefem, świeżo upieczonym szefem, moi drodzy. Tu się zagłębiłem trochę w tą grę, no po prostu założyliśmy sobie firmę, oczywiście to tak w cudzysłowiu, w dużym nawiasie, bo nie pokazuję tego tak jak na przykład w ATS-ie, wiecie, że zakładacie sobie firmę, nazywacie ją tak dalej, no tutaj tego nie ma, przynajmniej ja tego nie zauważyłem. W każdym bądź razie kupiłem samochód, mamy tego dostawczaka i za pomocą jego wykonujemy różne misje. To jest druga misja. Teraz musimy przetransportować taką, no przyznajcie sami, bardzo zgrabną, wygląda naprawdę na taką luksusową przyczepę kempingową. Ją musimy dostarczyć tam w jakieś miejsce, zaraz to zrobimy. W każdym bądź razie w miarę przyrostu jakichś pojazdów do naszej floty, wiadomo, jak ja będę przyrostu gotówki, <laughs> może tak, jak zaczniemy zarabiać jakieś pieniądze, to nie tylko tego dostawczaka można mieć, oczywiście jest może nie cała masa, ale jest jeszcze sporo różnych tam samochodów, również sprzęty budowlane, które będziemy musieli dostarczyć gdzieś na przykład na budowę, wykonać jakąś pracę i później wziąć za to oczywiście pieniądze. W każdym bądź razie, moi drodzy, nie przedłużajmy tego. Lecimy, odpalamy światełka i co? I lecimy. Jedzie z nami przyczepka. Dobra, jest. Zobaczymy, jak ona się będzie zachowywać. Gdzie to jest? Tutaj jest. No się tam bujnęła. Tutaj powinienem. Kurde. Będę musiał zawrócić. No nic. Pierdyknąłem się w drodze. Chyba żebyśmy tutaj... Albo dobra, już pojadę dookoła, nie będę po tych krawężnikach jechał. Tam powinienem pojechać. O kurde, mi się wydaje, że ona jest taka ciężkawa, wam powiem. Nie chcę już tak przyspieszać jak wczoraj. Noszę wrażenie, jakby przyspieszenie było gorsze. Dobra, skoczy. Jak tam? Tam z tą fizyką jest.
No, tam sobie podskakuję. Dobra. Ale gdzie ja pojechałem? Pod prąd. Wy mi nic nie mówicie. 130. Dobra jest, autostrada. Dusimy diesla. Co by mi znowu mandatu nie cyknęło. Jak ostatnio. Gdzie to tu? No, także moi drodzy, tutaj jest druga misja, która polega na... Oho, fotoradar. Fotoradar. Zaraz nam cyknie pewnie. 50 jest, dobra. Na przetransportowaniu tej przyczepy. Gdzie my mamy? Tu. Tu. Dobra. Bez migacza. Bez migacza było, ale patrzę na tą nawigację. 50 jest. Dobra, jest. A później będą kolejne jakieś tam, tak jak mówię, wiecie, jak będzie nas stać, to trzeba będzie pojechać na przykład ciężarówką, wykonać jakąś, załadować ją, przewieźć towar. Trzeba będzie również przetransportować sobie na przykład ciężarówką jakiś sprzęt budowlany, wam powiem. Może tutaj. O, sprzęt budowlany. Kurde, wziąłem force feedback dzisiaj. Feedback mocniejszy i nie jest lekko. Chyba za mocny ustawiłem. I później mogą się zacząć jeszcze ciekawsze, wiadomo, bo już nie tylko dostarczyć gdzieś coś, wiecie, przejechać z punktu A do punktu B, tam na przykład tak jak w tej chwili z przyczepą, ale trzeba będzie Przewieźć ciężki sprzęt budowlany gdzieś na budowę i wykonać nim jakąś pracę. Nie wiem, czy tu są koparki. Ładowarkę widziałem na pewno. Ładowarka jest. Jakieś tam małe ładowarki widziałem. Ale wam powiem, że podoba mi się ta gra, pomimo tej swojej takiej prostoty być może. Chociaż prostoty, wiecie, no... Za krótko gram, żeby jeszcze więcej powiedzieć na temat tej gry, prawda? Natomiast wydaje mi się, ze względu na pojemność pliku, na objętość pliku, 2 giga, że ta gra raczej no, nie jest zbyt rozbudowana, ale to nie przeszkadza w tym, żeby nie dawała frajdy, żeby nie była ciekawa, bo jest, naprawdę, no wyobraźcie sobie to, kupujecie sprzęty, wcielacie się w świeżo upieczonego szefa firmy transportowej, no staracie się rozwinąć tą firmę, wiadomo, żeby zacząć zarabiać gotówkę, kupować nowe sprzęty i to jest naprawdę ciekawe. Jestem oczywiście później ciekaw tych sprzętów, jakie one będą. I ciężarówka, to powiem wam, o, nawet jest dźwięk w tunelu. Widziałem wam powiem, że ciężarówka to był MAN. Na pewno widziałem, jest ta przyczepa jeszcze z nami, jedzie? Jedzie. Skanie widziałem, jakieś dwie skanie tam były. Więc wam powiem, że może być ciekawie. Najbardziej to mnie interesują oczywiście te takie jakieś tam, wiecie, ładowarki, wózki widłowe. To będzie ciekawe. Tutaj, matko boska, jakie serpentyny. Dobrze, że to diesel, pod górkę, dawaj. Ale pod górkę rzeczywiście rozpędza się słabiej. Czuję opór inny. Ach, zmienne fazy rozrządu ma. <laughs> Normalnie Witek. VTEC.
Patrzcie, jak przekracza tam później 3,5, to fajnie słychać. Co to jest paliwo? Paliwo nie, paliwo mamy. Tankowałem ostatnio. Dobrze, dobrze zrobiłem, że zatankowałem, wam powiem, do pełna to. Nie ma teraz problemu, nie trzeba się zastanawiać, czy tam starczy paliwa, czy nie starczy. Wiadomo, że starczy. Tutaj jakie U. Tam kurde jak w Ameryce. Może my jesteśmy w Ameryce, bo to w dolarach chyba jest. Stuwa, dobra, 100 na godzinę, ale my i tak będziemy. Pierwszy zjazd. O, tam patrzcie go. Nie wiem, dlaczego się zatrzymał, będąc na rondzie. No ale dobra. Właśnie to też jestem ciekaw, jak tutaj się zachowuje AI. Ta sztuczna inteligencja, wiecie, tego ruchu ulicznego. Jestem właśnie bardzo ciekaw. 50, dobra, żebym nie przekroczył, bo znowu mi cyknie. No. Fizyka też jest ciekawa. Teraz za trudno, teraz za dużo nie zobaczymy. O, teraz, no, fajnie pracuje zawieszenie, wam powiem. Ciekawie to wygląda. Dobra, nie za szybko, 5 dych, bo się okaże, znowu cyknie. O, patrzcie, pyk. No, ciekawie, ciekawie. I właśnie tego jestem też ciekaw, wiecie, jak dojdą te ładowarki. O, patrzcie, zobaczcie, co tam jest, patrzcie. Ciężarówka, jakieś traktory, o, beczki. Tam o, jest jakaś była gruszka do betonu. Mówię, to później mogą być naprawdę ciekawe rzeczy. Tego jestem właśnie bardzo ciekaw. Dobra, dawaj na Ach, kurde, czerwone szybko, szybko wskoczyło, ale nie dostałem mandatu. Dawaj go pod górkę. Ciśniemy. Setunia. Czyżbyśmy już zjeżdżali? Ten jak wyskoczył, jak Hołowczyc na rajdach.
Coś jest, jakieś jajka, nie jajka. O, wam powiem. A, i tutaj będziemy musieli zaparkować. Gdzie ty to chcesz, człowieku? A, tam. Jest. Welcome. No dobra, a to ja mam tutaj tak wjechać po prostu na tą trawę? Matko jedyna. Tak trochę nierówno. No i zobaczmy, jak to się... Patrzcie. No. Ciekawie to wygląda. O, patrzcie, ognisko mają, dajcie spokój. Fajnie to wygląda. Naprawdę ciekawie. No, się kurzy. Dobra. Czekajcie, trochę kurde nie widać. Weźmy to. A, tak, no to nawet... Co? Już? Zgasło? Po tej trawie wam powiem, to opór to straszny stawia. Wam powiem, to sprzęgło. No kurde, ustawiałem trochę to sprzęgło, żeby nie było takie czułe. No ale jednak chyba straszny opór stawia. Matko jedyna. Nie wiem, jak tak dalej pójdzie, to będę musiał ustawić chyba automatyczne sprzęgło. Przecież ja praktycznie sprzęgła nie ruszam. Czekajcie. Dobra, spróbuję to. Dobra. Jest. Mamy to. No. Aha, już jest odpięta, rozumiem, tak? O, widzicie? Patrzcie. Ale stawiało opór, bo weźmy normalnie teraz. Też. To sprzęgło jest jakieś takie niemrawe. Znowu jak dam za dużo gazu, to zrywa przyczepność, patrzcie. Widzicie? No, pali gumę. Zrywa normalnie przyczepność. O, o. Widzicie? O. Dwójka, widzicie? No można się pobawić. Także wiecie, jak zerwę przyczepność, to wiadomo, no pójdzie sprzęt, ale nie powinno się tak robić.
O, tak na szybko, moi drodzy, wszedłem tutaj w mapę, widzicie, mamy normalnie mapę, możemy sobie ją przesuwać, my jesteśmy tutaj, ten trójkącik zielony to jesteśmy my i zaznaczyłem tutaj najbliższe. Widzicie, tutaj jest opis, centrum logistyczne, plac budowy, transport samochodów, przyczep kempingowych, gdzie sobie zaznaczymy, tam nas po prostu pokieruje. Jest w ogóle jakaś szybka podróż, trójka, jak się wciśnie, to najprawdopodobniej gdzieś nas przekieruje. I tak mi się wydaje, że tak to wygląda. Czy będziemy robić szybką podróż? Wiecie co? A z ciekawości ja bym wcisnął trójkę i zobaczymy. Dobra, czyli nas po prostu przerzuciło tutaj, okej. A ciekawe, czy spali gumę, wam powiem, na... O, tam się fajnie, zobaczcie, samochód tam się odbija w szybie. Nieźle to jest zrobione. Dobra, zobaczmy. Pali gumę, dajcie spokój. Pali gumę. Na asfalcie też. No i widzicie, czyli w ten sposób można się przedostać gdzieś i ładować. Tam fajnie wygląda ta ładowarka. Ta mini ładowarka. Dobra, i jak to tutaj wygląda sprawa? Patrzcie, tutaj coś jest bardzo blisko. Weźmy sobie to. O, widzicie, patrzcie. Jakie mini ładowareczki. Co tu będzie można robić? Mówię, ciekawa sprawa. Co tu mamy? Aha, czyli znowu są te trzy, tak jak były wtedy. Trzy palety. Opuśćmy sobie to. Dobra, lecimy z tym. Dobra, postaw to. Aha, i teraz musimy, widzicie, to teraz mamy bardziej takie porozrzucane. Teraz tam będzie pewnie ciężko to zapakować. Dobra, no zobaczmy.
Żeby murka nie zahaczył. Patrzcie, już dojdziemy do wprawy, to będzie zdecydowanie szybciej. Dobra, dobra. Tu sobie wycofamy, mimo wszystko zgasł. Opuśćmy trochę towar. Nie powinniśmy jechać tak z podniesionym. A ty światła też masz? Masz światła, dobra. Bo się trochę ciemnawo, widzę, robi. Lekko do góry. Lekko do góry, o. Dobra, no i to samo wiadomo. Podpinamy i lecimy, bo to jest bardzo blisko. Moi drodzy, my jesteśmy dosłownie rzut beretem od tego miejsca. Przynajmniej tak to wyglądało. Już można niby podłączyć. Dobra, no to dawaj. Mamy podłączone, lecimy. To sobie wyjedziemy chyba przez to. Tak, przez ten szlaban. Tam nie ma drugiego? Nie, no to tutaj. Chyba mamy gdzieś tutaj zaraz budowę, bo to dosłownie rzut beretem, ale dzieje się, dzieje się, wam powiem. Działamy, zarabiamy kasę, a wiecie, jak zarobimy kasiorę... O, pod ciężarówkę to mi się nie chciał wpierniczyć. Mamy, tym bardziej, że mamy ustąp. To kupimy kolejny sprzęt.
Nie wiem, może jakiś kryty van albo coś. Na pewno każdy kolejny pojazd bierze... Odblokowuje kolejne misje. Jakieś inne najprawdopodobniej. Tu nic, tam też nic. O, zasuwa. O, patrzcie, zatrzymują się. Nie, no dobrze wiedzieć, że się zatrzymują. Dobra, czyli to było równorzędne. Skrzyżowanko. Tutaj. Tutaj. Okej. Gdzie to teraz mamy? Gdzie to tam gdzieś? Tutaj za budynkiem chyba. Tak, gdzieś tam na tyłach pewnie. Jest. No kurde. Już. Menda gaśnie. Ale sama kamera się od razu zmienia, wam powiem. Ciekawie. No to sprzęgło, to wam powiem. Przykra sprawa z tym sprzęgłem. Przez to sprzęgło to wam powiem, nie mogę się tak za bardzo skupić tutaj na tym wykręcaniu. O! Dobra.
Doświadczenie, kwota razem 1358. No za dużo nie mamy tej gotówki, ale zawsze coś. Dobra, zostawię światła. Wiem, że teraz akumulatora bierze, ale zostawiamy światła, żeby coś było widać. W każdym razie, moi drodzy, w tym odcinku to by było wszystko. Jak widzicie, niektóre się powtarzają, ale widzieliście już szybciej, o wiele szybciej załadowałem tym wózkiem niż za pierwszym razem. Już zawsze wprawa jakaś jest. W każdym bądź razie, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie go ocenić. Pamiętajcie, że każdy kolejny będzie obfitował najprawdopodobniej w inne zlecenia. Nie wszystkie będą się powielać. Jeżeli miałoby to być tak, że się, wiecie, będą powielać, to będę kupował kolejne sprzęty i będę szukał ciekawszych jakichś zleceń, gdzieś coś na budowie i tak dalej. Wiecie, nie planuję robić z tego jakiejś bardzo długiej serii, ze względu na to, że najprawdopodobniej sama gra nie pozwoli nam na to, ponieważ no nie będzie tutaj pewnie multum tych zleceń, ale nie wiem, mogę się mylić, zobaczymy wszystko, gra nas sama poprowadzi. Jeżeli jesteście ciekawi kolejnych zleceń, serdecznie zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej, hej.